Borucki po raz pierwszy. Gębala, znowu Borucki.
Dogrywa teraz do prawego skrzydła Tokuda, broni Borucki. Rzut Mauera.
Powstrzymuje najlepszego snajpera.
A naprzeciwko niego Kamil Adamski. Kto będzie lepszy? Borucki! Nieprawdopodobny jest ten młody chłopak.
I znowu potwierdza swój wielki talent, umiejętności.
Dwa pokolenia piłkarzy ręcznych i proszę bardzo, Borucki 16 lat młodszy, ale też bardzo, bardzo spokojny dzisiaj w tych kluczowych momentach.